Proponuję taką zabawę, ponieważ sezon już jest taki ten kolarski, nie powiem, że za nami, ale no...
Ale zobacz, bo kolarze, tu ci chciałem zwrócić uwagę, nie mają sezonu ogórkowego.
Nie, oni cały czas kręcą.
Teraz jeżdżą, nie mają wakacji w ogóle.
Nie mają, cały czas kręcą. Nie no, mają tam gdzieś w październiku, w styczniu, tam nie wiem gdzie, tak, dobrze.
W październiku i listopadzie. No.
No więc kolarze, to ja ci powiem tak, zabawmy się parę, ja ci będę mówił nazwisko albo literę, jak wolisz, a ty będziesz mi o tym kolarzu, masz dziesięć sekund, żeby o nim coś ciekawego powiedzieć.
To sprytnie to wymyśliłeś, ale może troszeczkę będzie, że taki ping-pong, ty mi jedno, a, no to dobrze, bo ja myślałem, że tylko ja mam, no tak, no tak powiedziałeś.
Tak, ale nazwisko czy... No raz ty, no tak, a tak, a ty myślałeś, że to tylko ja nie. Ale chcesz nazwisko czy literę, jak?
Yy, może być nazwisko, to chyba będzie prościej.
Ale nie muszę od A zaczynać, bo miałbym kłopoty.
Nie, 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 nie.
I tylko kolarze, tak?
To jak ci przyjdzie coś innego do głowy, na przykład yy, poseł Czarnecki, to też możesz powiedzieć.
A co masz z kolarstwem wspólnego?
No sezon ogórkowy, no to, ale no nie, nie, nie miało być z kolarstwem, wiesz, tak ogólnie.
A to wszystko tak też. A, tylko. No dobrze, to ja ci powiem. Iwaszkiewicz.
Iwaszkiewicz Jerzy.
O, bardzo dobra precyzja.
No. Znakomity ekspert motoryzacyjny i nie tylko. Kiedyś znakomity dziennikarz sportowy, teraz dziennikarz motoryzacyjny, kapitalne felietony.
I towarzyski, towarzyski.
Zapamiętałem go z palenia papierosów, to, to już takie coś bardziej ciekawego.
Bo co robi?
Jak rzucił palenie, to jeszcze przez jakiś czas e, palił papierosy, e, pa, trzymał papierosy w ustach, które się nie paliły.
O, to takie te...
I trzeba było go poczęstować, on brał i go tak jak żuł, o.
Tak. A ja niedawno Jurka spotkałem na Nowym Świecie. W takiej, mamy tam wspólnego znajomego, który prowadzi wspaniałą restaurację, Fabio.
Myślałem, że galerię.
I to jest jedzenie znakomite. I tam spotkałem Jurka. A pierwsze moje spotkanie z Jurkiem, takie towarzyskie, to było w Zakopanem na stoku narciarskim, bo Jurek e, Iwaszkiewicz był jednym z najpiękniej jeżdżących, e, no nie tylko dziennikarzy, ale ludzi na stoku.
No, do dzisiaj jeździ.
I on dalej jeździ pięknie i to jakoś mi utkwiło w pamięci.
Mm.
Dobrze, to ja już mam. Dziękuję ci, masz zaliczony. Będę ci zaliczał tak, takie te. Iwaszkiewicza zaliczyłeś.
Dobrze, to ja teraz tobie, tak?
Tak.
Premier Tusk.
No wiesz co, <laughs> no dobrze, no.